Całość tego reportażu dzisiaj oczywiście w uwadze, a na naszych kanapach, tak jak już powiedziałem, Tomek Patora, autor tego reportażu, a także Natalia Zalewska otrzymywała nagie zdjęcie od dwudziestopięciolatka, który jest bohaterem, antybohaterem tego materiału, a także obok profesor Robert Kowalczyk, psycholog i seksuolog. Dzień dobry.
Witamy serdecznie. Cześć, tu Dorota.
I Marcin.
Fajnie, że jesteście z nami.
Żeby nie ominąć żadnych treści, zasubskrybujcie ten kanał.
A po więcej zapraszamy na dzień dobry kropka T V N kropka P L. Natalio, ty znałaś tego człowieka, który do ciebie wysyłał nagie zdjęcia.
Tak, tak, znałam go.
Od dawna.
Tak, tak. Uczyliśmy się razem właśnie w przedszkolu, a później mieliśmy swój epizod w liceum przez trzy lata i jeszcze przez parę lat po liceum. E, Ale w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku zerwałam po prostu z nim kontakt.
Dlaczego?
E, Właśnie wydarzyła się taka sytuacja, że byliśmy, spędzaliśmy razem jego urodziny wśród też znajomych e, i było parę takich sytuacji, gdzie właśnie się zachowywał trochę agresywnie, właśnie jak nie, jak nie on. E, Nie takiego jakby, jakiego go znałam. E, I gdzieś tam to mi też trochę oświetliło jakby w moim życiu to, że ja i moja przyjaciółka stwierdziłyśmy, że zerwiemy po prostu już teraz z nim kontakt, bo właśnie się zachował tak dosyć agresywnie wobec nas i też nie wiedziałyśmy w sumie, czemu to jest spowodowane.
A kiedy dostałaś pierwsze zdjęcia? Zaraz po tym wydarzeniu i tym zerwaniu towarzyskim?
E, nie, nie, nie. Ja pierwszy raz dostałam w styczniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Natomiast już w dwa tysiące dwudziestym czwartym wiedziałam, że wysyła te zdjęcia, ponieważ dużo znajomych wiedziało, czy dawnych znajomych też z, z mojego miasta, że właśnie się znamy, e, że gdzieś tam się przyjaźniliśmy e, i właśnie pisały do mnie, czy dziewczyny, czy też właśnie jego koledzy, że kurczę, słyszałaś e, o tej, o tej sytuacji, że dużo dziewczyn dostaje teraz od niego takie zdjęcia, ale gdzieś tam też nie chciałam w to uwierzyć, bo przez to, że właśnie tyle się znaliśmy, że gdzieś tam też darzyłam go takim zaufaniem, bardzo ciężko mi było właśnie uwierzyć, że e, nie rozmawiałam właśnie w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, totalnie zerwaliśmy kontakty, gdzieś tam w ogóle nie rozmawialiśmy, ale byłam w stałym kontakcie i z jego przyjaciółmi najbliższymi, którzy też właśnie jeździli do jego domu, chcieli mu pomóc, jeździli do jego rodziców, rozmawiali właśnie.
A rozmawiałaś z nim o tym? A jak zerwałaś ten kontakt, no to on potem do ciebie jeszcze pisał?
E, nie, nie, nie. Już jakby później nie, w ogóle nie mieliśmy ze sobą kontaktu i pierwszy kontakt, jaki był po tej sytuacji, to był właśnie zdjęcia w dwa tysiące dwudziestym piątym roku.
Zdjęcie, które także trafiło do twojej mamy.
Tak, tak. Z moją mamą też jest taka właśnie sytuacja, że nie wiem, czy on jest świadomy, że właśnie wysyła te zdjęcia do mojej mamy, czy z myślą cały czas, że to jest do mnie, ponieważ używa mojego imienia, pisząc do niej hej Natalka, hej Natka, więc nie wiem właśnie, czy, czy wie, że to jest moja mama, czy dalej myśli, że to jestem ja. Ale gdzieś tam do mnie wysyłał parę razy przez trzy miesiące i po tych trzech miesiącach właśnie zaczął do mojej mamy.
Panie profesorze, kiedyś był płaszczyk i park. Często osoby obnażały się w takich miejscach, gdzie mogły kogoś zaskoczyć.
Krążyły koło szkół, w miejscach, w których wychodziły dziewczynki i chłopcy również. Teraz internet daje takie możliwości. Dlaczego ludzie się tak zachowują, wysyłając intymne, swoje intymne fotografie do osób i to z dużą natarczywością?
Rzeczywiście popatrzmy na to najszerzej. To jest testowanie, jaka będzie reakcja. Mogą być bardzo różne oczekiwania. Mogą być te oczekiwania, które by zaspokajały ten kawałek ekshibicjonistyczny, ale mogą być też oczekiwania, żeby wywołać bardzo silne emocje, chęć manipulacji, wymuszenia jakiegoś zachowania, zastraszenia tej drugiej osoby. To jest cały repertuar, pod tym może się kryć.
Mhm.
Słyszymy tutaj o agresywnych komentarzach, agresywnych zachowaniach. Prokuratura wyraźnie to lekceważy. Czy może się zdarzyć tak, że osoba, która przesyła takie zdjęcia, posunie się do innych czynów?
Jak najbardziej. To też jest takie społeczne myślenie, że na przykład ta osoba, która ekshibuje, ekshibicjonista, jest niegroźny. To nie jest prawda. Część osób może przekroczyć tę granicę i tutaj widzimy przekroczenie tej granicy. Jeżeli jest, pojawia się groźba w postaci pokruszenia kolan, no to to już jest absolutnie przekroczenie. Wcześniej też to jest przekroczenie, ale tu widzimy, że idzie krok dalej.
A proszę powiedzieć e, od drugiej strony, bo teraz Dorota pytała o sprawcę. A jak to wpływa, jak to działa na ofiary?
Przede wszystkim podnosi poziom napięcia, lęku, pojawia się wstyd. Też pytanie, jak mam zareagować. No i tutaj jest ciekawy wątek, bo on oczywiście może być potęgowany też, jak zareaguje otoczenie. Jeżeli to jest bagatelizowane przez otoczenie, no to tym bardziej wzrasta poczucie winy, niepokoju, jakiegoś niewłaściwego e, zachowania. E, I popatrzmy na to właśnie z tej strony, jak ważne to jest nazwanie tego, że mamy do czynienia z ewidentnym przekroczeniem, mamy do czynienia bardzo często z molestowaniem i przemocą.
No właśnie, to panie profesorze, powiedzmy wprost, bo ktoś może sobie pomyśleć o tym, że dostaje, no właśnie, tylko zdjęcie.
Oj, tam zdjęcie wysłał.
Jak to może wpłynąć na, na ofiarę?
Lekceważąco.
Jak, jakie są konsekwencje?
Przede wszystkim Przede wszystkim to nie chodzi o wysyłanie zdjęć, tylko wysyłanie zdjęć bez zgody. Czyli mamy osobę, która jest zaskoczona pewną informacją, no i tutaj próbuje na to zareagować.
Nie chcę takich zdjęć oglądać.
I nie chce takich zdjęć, też bardzo często bardzo to jasno komunikuje. A dalej jest ta przekraczana granica, więc ewidentnie mamy naruszenie granicy. I w związku z tym, jaka może być reakcja tej osoby, to co powiedziałem wcześniej, może być stres, po, mogą pojawiać się lęk, może na tym pojawić się też różnego typu zaburzenia nastroju, mogą pojawić się myśli depresyjne i czyli to może rozpędzić bardzo negatywne też no, no, no stany tej osoby.
Ta osoba nie pyta nas o zgodę, wysyła i osacza.
Tak.
Co chce osiągnąć? Chce nas zdominować? Chce nas nastraszyć? O co chodzi?
Jak najbardziej. To też jest część uzyskania władzy. To może być ten sposób, żeby właśnie osiągnąć poziom satysfakcji z tego, że ja mam władzę nad tym, nad zaskoczeniem, nad emocją e, tej osoby i przez to pośrednio e, jakby zadowala bardzo różne swoje potrzeby.
Czy te osoby mają zaburzenia życia seksualnego?
To, to, to zależy też, najprawdopodobniej tak, no ale to ja bym nie chciał tutaj spekulować i diagnozować tej osoby, ale rzeczywiście musimy się zastanowić, z jakiego powodu w ten sposób zaspokajają swój, swoją też swój popęd seksualny.
Bo nie znamy.
Tomek, pięćdziesiąt kobiet zgłosiło się do prokuratury, mówiąc, że ten człowiek wysyła im te zdjęcia, a prokuratura mówi na to,
Prokuratura mówi, nie ma uporczywości nękania, a poza tym wiemy o dwóch osobach, bo tyle znajduje się w naszej właściwości miejscowej prokuratury rejonowej Białystok Północ.
a ty wiesz co najmniej o pięćdziesięciu.
Tak, i wie o tym każdy, kto wejdzie na chociażby Facebooka, bo w mediach społecznościowych są grupy y, nawiązane przez osoby poszkodowane, ale jak wiadomo, bardzo często jest tak, to nie pierwszy raz, kiedy się z tym spotykam, że prokurator nie wie, że istnieje coś takiego jak media społecznościowe, żeby zaczerpnąć stamtąd wiedzę.
A rozmawiałeś z tym, rozmawiałeś z tym człowiekiem, próbowałeś z nim rozmawiać?
I tak też było w tej sprawie. Z prokuratorem czy z...
Nie, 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 z, ze sprawcą.
Y, tak, z Jakubem B. rozmawiałem, a przynajmniej próbowałem rozmawiać, kiedy wyszedł na papierosa z domu na, na ganek. Ale kiedy przedstawiłem, on zapytał, kim jestem, kiedy się przedstawiłem, po prostu uciekł. Natomiast rozmawiała ze mną jego mama, bo on mieszka z rodzicami i, yy, no i powiedziała, cóż, że, że są bezradni. Po prostu, że są bezradni. Ja wyczułem, że liczą na to, że ktoś załatwi ten problem po prostu yy, za nich. Yy, odczułem że, takie wrażenie, że, że dla, ni, dla nich będzie lepiej, jeżeli, jeżeli Jakub trafi bądź to do, do zakładu psychiatrycznego, bądź to, bądź to do więzienia.
Tomek, czy prokuratura zainteresuje się wtedy, kiedy stanie się to, o czym mówił pan profesor, że sprawca posunie się do innych działań i wtedy powiemy, ojej, mieliśmy problem.
Ja o to pytałem yy, i, zapytałem, czy, czy prokurator Wojdakowski, który odpowiada personalnie za umorzenie tego postępowania, czy, czy poniesie jakąś odpowiedzialność, jeżeli coś się stanie, bo to może się zdarzyć po prostu. Yy, no, czy oczywiście odpowiedź była wymijająca. Yy, Mam nadzieję, że coś się zacznie w tej sprawie dziać, bo na szczęście po tym umorzeniu, do którego doszło w Białymstoku, jedna z poszkodowanych z Lublina, nie wiedząc o tym, że taka sprawa miała miejsce tam, yy, złożyła od razu, kiedy dostała nagie zdjęcia i filmy yy, także, yy, złożyła doniesienie w Lublinie do prokuratury i tam jest ta sprawa prowadzona. Więc jest nadzieja, że, że teraz z kolei do Lublina spłyną te wszystkie sygnały. Teraz y, chociażby po tym programie prokurator nie będzie mógł powiedzieć, że nie zna mediów społecznościowych i, i jeżeli no, zorientuje się, że to jest pięćdziesiąt kobiet, że są groźby, no to coś z tym wreszcie zrobi, po prostu go zatrzyma.
Tomek, uderzyło mnie to, co powiedziałeś o mamie, że mama, że rozmawiałeś z mamą i ona jakby wysyłała tobie jasne sygnały i sygnał S O S, proszę mi pomóżcie, bo sama nie daje rady. On, rozumiem, że ten jej syn z nią mieszka, mama wie, co się dzieje i nie jest w stanie nic zrobić.
Tak, to, tak, rodzice wiedzą, co się dzieje. Ojciec był zresztą w tym postępowaniu umorzonym przesłuchiwany i, i przyznał, że nie mają na niego żadnego wpływu. Po prostu e, potwierdził też to, o czym mówią dziewczyny i co zresztą na tych filmach widać, bo, bo oczywiście nimi dysponuję. E, Chodzi o wzrok. A, a, a idąc dalej, chodzi po prostu o narkotyki. Prawdopodobnie było tak, że Jakub w wieku policealnym zaczął chodzić na siłownię. Zaczęło się od sterydów, a później ze sterydów doszły narkotyki i pod wpływem tych narkotyków, którymi, jak dobrze pamiętam, rekreacyjnie w weekend się raczy, wtedy, wtedy wysyła te zdjęcia i filmy.
Mam ostatnie pytanie do pana profesora. Czasami wysyłamy sobie intymne zdjęcia w relacji, bo ktoś tak lubi, bo ktoś tak chce, bo go to bawi. To jest za naszym obopólnym przyzwoleniem. To uważamy za normalne?
Rzeczywiście tak. No jeżeli wynegocjujemy to, jest na to przyzwolenie, jest na to zgoda, no to to jest w ramach relacji i pewnego konsensusu, zgody. Każda sytuacja, kiedy dzieje się to bez zgody, każda sytuacja, kiedy pojawia się komunikat, że tego nie chce i zostanie przekroczenie, i zostanie ona przekroczona, tutaj norma, no to ewidentnie powinna być reakcja e, szersza na to, na to działanie.
A ty, Natalia, czujesz się dzisiaj bezpieczna?
E, szczerze mówiąc, nie do końca, bo wiem też, że gdzie e, osoby, które też się obracają w środowisku z właśnie takimi środkami odurzającymi, e, czy osoby uzależnione, mają niestety duży wpływ i duży taki właśnie agresywny też bym powiedziała e, wpływ gdzieś tam znajomości, więc nie czuję się i to też gdzieś tam ta sprawa dotknęła mojej mamy, e, o którą też się tak boję, bo jednak ona mieszka dalej w, w Białymstoku, mieszka w tym samym mieście co on, więc jednak boję się i o siebie, o nią i o wszystkie dziewczyny, które też właśnie zostały dotknięte tą sprawą.
Polecamy Państwu uwagę dzisiaj o dziewiętnastej pięćdziesiąt pięć. Bardzo Państwu dziękujemy za rozmowę i za spotkanie. Spotkamy się za chwilę. Cześć, tu Dorota i
I Marcin, jeśli obejrzałeś materiał do końca, zostaw komentarz o treści. Dzień dobry i zasubskrybuj ten kanał. A po więcej zapraszamy na...
dzień dobry kropka T V N kropka P L.